Weź moje serce, nie chcę się bać, że to, co najdroższe, stracę na zawsze. Weź moje serce, gdyby zły czas zabrał, zabrał jedno z nas.
Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach, śpiewajmy pamięć o tych dziewczynach, śpiewajmy pamięć o tych dniach.
Szpitalik ten był bazą opatrunkowo-przejściową, z której ranni po otrzymaniu pierwszej pomocy odsyłani byli do okolicznych wsi w celu dalszego zakonspirowanego leczenia. Przenieśmy się teraz do Ostrowskiej Wikarówki, gdzie działał powstańczy szpital polowy.
Nadzieją podniecany woła do nas dumny stron. Powstań, powstań, stróż kajdany, dziś twój triumfal grom.
Hej, to Polak na bagnety, żyj swobodą, Polsko, żyj! Takim hasłem swej podniety, trąbo nasza wrogom brzmi, trąbo nasza wrogom brzmi.
8 września ksiądz Florian, nasz kochany wikary, wygłosił kolejne kazanie o treści patriotycznej. Już następnej nocy został aresztowany przez patrol wojskowy i wywieziony na kilka tygodni do twierdzy modlińskiej.
Co się wtedy działo w mieście? W obronie wikarego zbierały się tłumy, głównie kobiet. Modlono się, płakano.
Co ciekawe, burmistrz w tej sytuacji nie interweniował. Pojawił się natomiast pisarz policyjny Załuska, który ku zaskoczeniu wszystkich przyłączył się do protestujących.
Sytuację opanował dopiero patrol wojskowy, ale wrzenie pozostało.
Naszych strzel piorun nie zabrzmią strzały, a lotem kul kieruje nas Bóg. Więc gotuj broń i kule bij głęboko, o ojców trud, bagnetów pochorz stal. Na odgłos trąb swój sztuciec bierz na oko, hej, baczność cel i w łeb lub serce pal.
Hej, trąb, strzelecka trąbo dal, a chuj, a rąk i w łeb.
Tu serce pal. Hej trąb, hej trąb, strzelecka trąba w dal. A kul, a rąb, i łeb serce pal.
Coś się tak zagapiła na pana powstańca, jakbyś człowieka w bandażach nie widziała. Toć jak z zeszłego hoku nasz Icek z drabiny spadł, tak samo wyglądał. Nu, może trochę lepiej.
Dziękujemy pięknie Szymszelowi i wam, Rywko, także.
Szalom alejchem.
Z Bogiem, Szymszelu.
Z głębi dziejów, z krain mrocznych, z puszcz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, hen od Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień połączonych myślą prostą.
Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.